Ja nie wiem, czy ja mogę robić uniki, mając broń dystansową? Kuźwa. O fuck. Fuck. Oh my god. Ja tak mogę robić uniki? Mogę. Fuck. Za dużo jest tych guzików, nie ogarniam. Unik, leczenie. Ja chyba bez broni białej, chociaż kurczę do 46. Bez broni białej jest super ciężko. O fuck, zaklinowałem się. Fuck! Nie wiem, na czym ja się zablokowałem, na tym samochodzie? Boom. O, to był dramat.